Odrzucę z powrotem, że...
A to ten taki klasyczny ósemka.
No.
No, takie bardziej masowe gierki. Z tych jeszcze, z tych takich budżetówek, czyli esencjalów, nie? Tam część z nich jest <coughs> taka, powiedzmy, że już nie za droga.
No.
No, popękane masz też, widzę tutaj popękane niektóre masz.
Jedną. Nie wiem, czy taka też interesuje, tylko że nie mam, mam
Mhm. No to połóż, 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 połóż.
bez opakowania, nie?
Sobie zobaczę. No, większość ma takich tytułów bardziej takich, powiedziałbym, masowych. Nic jakichś tam, powiedzmy, rzadszych.
No.
Bo część też taka rozklekotana, ale spoko. Masz tu połamane, trzeba delikatnie wyjmować, bo te obudowy są takie, widzisz, tu już pęknięta,
No, te budowy to takie też, no ale...
tutaj się rozwala. No więc są dość zniszczone, będąc szczerym, no bo są to tytuły bardzo masówki, nie ma tutaj nic takiego totalnie droższego, nie? No i są zniszczone, no i te obudowy też, może niektórych będę musiał wymienić obudowy, a same pudełko czasami jest trudno dorwać, bo ich się praktycznie dorwać nie da.
No i są wiekowe, nie? Też trochę... Mhm.
No i w większości można też już, wiesz, tu jest rozklekotane, przykładowo, ciężko.
Mhm. No. Wiem, no zdaję sobie sprawę. No tylko, że już PSPK nie mam
No, tu też się rozchodzi.
od iluś tam lat, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
Chciałem zapytać Hogwarts Legacy na PS4.
W tym momencie akurat nie mam niestety. Tylko to jedno, czy coś innego ewentualnie byśmy mogli pokazać jeszcze?
Nie ma. Nie, to jedno akurat mnie interesuje właśnie.
To z Harry Potterów mam dużo, ale nie akurat na PlayStation 4 i 5, tylko na te wcześniejsze sprzęty mam Harry Potter. Na dzień dzisiejszy.
Mhm. Dobra. To na razie.
Proszę bardzo. Tak, słucham.
Dzień dobry, ja w sprawie zapytania, bo widzę tu właśnie ogłoszenie u was na OLX-ie, że macie do wymiany gry na PS4.
Czy nie, po prostu mamy na sklepie gry.
Słucham?
Mamy na sklepie gry, które można się też wymienić, można je kupić.
No i też właśnie widzę tutaj, że macie kupno, sprzedaż i wymiana. I chciałem się zapytać właśnie, czy dałoby radę wymienić po prostu chociaż za dwie gry, jakąś FIFA albo coś w tym stylu.
Mhm.
Nawet mogę Minecrafta dać, bez pudełka oczywiście, bo nie mam, ale mam.
Czy ja nie wiem, co przyniesiesz, przychodzisz na sklep, wtedy pokazuję, co chcesz wziąć. No i wtedy ja cię informuję, jaka jest dopłata do czego, a ty decydujesz, czy ci pasuje, czy nie.
No spoko, dobra, to jakby co, to ja tam podejdę. Dobra, dzięki wielkie.
Proszę.
Okej, tylko się chciałem poinformować. Dziękuję, do widzenia.
Dobry.
Dzień dobry. Słucham pana.
Pytanie mam. To pan miał ostatnio w necie wystawione ogłoszenia, że po 5 zł gry na 360?
Nie. 5 zł to ja mogę panu pudełko sprzedać.
Proszę?
Za 5 zł ja mogę panu pudełko sprzedać. Puste pudełko zielone.
Jakiegoś Silent Hilla ma pan na 360?
Mhm. Silent Hill HD Collection około 250 zł. Silent Hill Downpour na dzień dzisiejszy około 5-6 stówek. I Silent Hill Homecoming na dzień dzisiejszy nie mam. Sprawdźmy sobie, czy się zbytnio nie pomyliłem w wycenie, ale przypuszczam, że chyba nie do końca, bo te Silent Hill bardzo są teraz drogie.
A pada do PS3 oryginalnego?
No to musiał pan tak mniej więcej 150 zł w górę dać za ładnego pada.
A ma pan takiego?
Może być na jutro.
Dobra, to się...
No, nie pomyliłem się zbytnio. Downpoury są w granicach 5-6 stówek w górę.
To grubo. A Dirta czwórkę na Xboxa.
Dirt.
4 Xbox.
Czwórki nie widziałem, widziałem trójki. Czwórka weszła na Xbox One'a już.
No, Xbox One. Xbox.
Nie mam na One'a w tym momencie. Na One'a nie mam.
A Dirta trójkę na 360?
Nie, mam tylko Dirta jedynkę w tym momencie. Tylko pierwsza część.
Spoko.
Jedynka jest za 60 zł.
Była taka kolekcja gier Sega, są 28 takich na Xboxa, tylko to wycofali chyba z Microsoft Store. Nie ma pan może tego na płycie? Bo nie pamiętam, jak to się nazywało. Sega, coś tam Collection. Cholera wie.
Na Xboxa w tym momencie nie mam. Mam to na PlayStation 3 oraz na PSP.
Mhm.
Na PlayStation 3 jest to nowe zafoliowane za 150 zł, na PSP jest to też za 150 zł.
Dobra. Spoko.
A na Xboxa One'a? Oprócz tego? Czy tu jest?
Znaczy u mnie są w wielu miejscach. Musi pan mniej więcej pytać, co pan potrzebuje, coś powiedzieć mniej więcej.
No właśnie, właśnie mówię.
Jeżeli szuka pan gier za 5 zł, to nie mam takich.
Nie, nie, nie.
Jeżeli już na razie z tego, co pan tu pyta, to są to tytuły takie droższe. Nie pyta pan o tanie tytuły za 5 zł, więc nie wiem, czego pan oczekiwał.
Znaczy na tytuły, których nigdzie nie ma, nie?
No to nie wiem, czego pan za piątkę oczekiwał.
Nie, bo mi się wydawało, że bo mówię, kurde, ktoś wystawił serię takich ogłoszeń, nie? 5 zł, potem 10, potem 15 i Sosnowiec pisał, nie?
No nie wiem, ja takich nie wystawiałem u mnie, ewentualnie może pan znaleźć zamienię,
Ja mówię, kurczę, no to się zapytam.
bo nie podaję cen z większości moich ogłoszeń, z tego powodu, że nie wiem, jaka cena będzie, kiedy ktoś przyjdzie.
No też tak się domyślam, nie?
Niech pan pyta dalej, może coś będę miał ewentualnie.
No patrzę na razie. Na Łana, z czego jeszcze szukam na Łana? A była taka kolekcja na 360. Tam był chyba Tekken Tag Tournament i Tekken 6. Kojarzy pan taką kompilację?
Tak, Tournament 6 Soul Calibur. Fighting Collection.
No, no, no.
Kolekcji nie mam, mam Tekkena szóstkę. Tekkena szóstkę w tym momencie akurat mam Tekken 6 na dzień dzisiejszy to jest 80 zł.
80.
Taka jedna z niższych teraz cen, jakie są na internecie. 7-8 tych kosztują w górę. Spokojnie można i za stówkę wyrwać, nawet 120 widziałem. <clears throat> Już taki ładny Tekken 8 dyszek.
A skupuje pan też sprzęt?
Proszę przynieść. Ja zobaczę chętnie. Czy będę z czymś zainteresowany.
Ko?
Z Soul Caliburów nie mam nic na 360, ani żadnego Xboxa.
A ta kierownica jest do czwórki?
To jest do czwórki, do piątki, do komputera G29 razem ze stojakiem 1000 zł. Sygnowana Gran Turismo z Logitecha G29. Sam stojak kosztuje 150 zł, więc kierownica pana wnosi 8,5 stówy.
O! Forza Horizon 2.
Kolejny tytuł, kolejny pan tytuł, który kosztuje ponad 200 zł.
No dobra, ale czy takie coś
Nie ma w tym momencie. Zdarza się, to kosztuje od dwóch stówek. Jak kosztuje dwie stówki, to szybko schodzi. Ostatnia Forza Horizon, jaka wyszła na Xbox 360,
Nie, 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 ja mówię o Xbox One.
a to na One jest tańsza, to jest jakieś 5-6 dych, ale w tym momencie nie mam.
I szukam dwójki właśnie i trójki.
W tym momencie z Forza Horizon na Xboxa nie mam żadnej części. No, na Xboxa.
I jeszcze Forza Motorsport 5.
Dzień dobry.
Nie, na Xboxa nie mam żadnych części Forza, mam tylko na 360 i na te inne. Na One żadnej części. Najpierw pan obsłużę, pan się skończy, my przechodzę dalej. Po kolei obsługuję, nie obsługuję wszystkich naraz.
Nie, spoko, ja oglądam, także...
No jak nie, no obsługuję pana teraz, nie ma wszystkiego naraz. Pan nie robię tutaj motłochu, jednego obsłużę, idzie potem drugiego obsługuję osobę.
O, jest na przykład taka możliwość, żeby sobie sprawdzić gdzieś u pana, co pan ma, na przykład tak, że czy musiałbym się na przykład z panem skontaktować, nie?
Na OLX-ie. Na OLX-ie jest część rzeczy wystawiona, natomiast ewentualnie
Albo inaczej, nie? Jakbym na przykład na panu na maila podesłał to, czego ja szukam. Pan jest w stanie mi na przykład odpisać?
nie wyjmować tych gazetek, prosiłbym, dobra? Bo część jest droga i potem pani coś zniszczy i będziemy się problematyzować.
Odpisać? Odpisać na przykład? Albo jakby na przykład się coś panu trafiło, na przykład, żeby się pan ze mną skontaktował.
Nie, ja się nie kontaktuję z ludźmi, trzeba przyjść do mnie, porozmawiać na miejscu trzeba przyjść i na miejscu gadamy o tym, co pan potrzebuje.
Aha, czyli tak. Dobra. Dobra, dobra. To w takim razie dzięki śliczne.
Proszę.
Do widzenia.
W czym mogę państwu pomóc?
Czy u pana też skupuje pan może konsolę?
Jakie?
Xboxa?
Którego?
Elite, coś takiego? Czy te gazetki to są, że tak powiem, wiekowe?
Tak, część, niektóre mają 20 lat na przykład.
Kupuje pan takie różne? No, syn ma cały stos taki.
To zależy od tego, jakie to będą gazety, bo ja nie skupuję zbyt dużo takich gazet, bo to się nie sprzedaje, ale jako powiedzmy ktoś zainteresuje się, to jest możliwość u mnie kupić. Także zależy od tego, co syn ma za gazetę.
Aha.
Zależy od tego, jakie to są gazety, jakie to są, czy konsolowe, jakie to są...
PSX, CD Action.
No to trzeba byłoby to zobaczyć.
Bardzo dużo tego ma.
No, jak mówię, jak nie zobaczę, nie będę wiedział, bo
Aha, czyli przynieść do pana.
innej opcji nie ma. Nie będę mi mówił o czymś, czego nie widzę, bo się nie da.
Mhm. No pokażę. Xbox Elite.
Dalej pani, ja tego nie widzę. To pani nie rozumie. <laughs>
Zostało w aucie, przyniesiemy. Mamy w aucie, nie wzięliśmy.
To muszę zobaczyć, co pani przyniesie. Muszę to zobaczyć. Bo nie wiem, czy będę zainteresowany.
Pan chce zobaczyć. Dobra, przyniesiemy, oczywiście.
Stan wizualny, kompletność, wszystko. Wszystko muszę zobaczyć. Ja pierdzielę. Milion pytań do, ale nic z tego.
Czy mam to, czy mam tamto, czy mam sramto. Ale w sumie nic nie chcę. Tak się popytam. Bo mi się nudzi. Czasem tak bywa. Czy prowadzę jakiś spis? Okej, także co Państwo tam mają? Już sobie zobaczymy. Proszę pokazać.
Można tu na tej szybie położyć?
Myślę, że tak, nie jest to ciężkie strasznie.
Mhm.
Czyli jest to konsola Xbox 360. Takie, co mam ich tutaj bardzo dużo.
O rany.
I tam te panią też są w pudełkach dwa. No. Także tych konsol mi nie brakuje, jest ich bardzo dużo u mnie. Z tego też powodu no, nie sprzedają się one zbyt, zbyt dobrze, nie?
Mhm. Nie wolno.
Nie sprzedają się one zbyt dobrze z tego powodu, że już jest dużo później generacji, które odpalają tą konsolę. Nowsza konsola po prostu Xboxa jest kompatybilna z tymi starszymi, gdzie przez co wystarczy mieć nowszą, żeby te gry odpalać.
Mhm. Mhm.
Tylko mam ich tak dużo, tu mam ich, widzi pani, tu jest chyba ze 12, tam jest dwie, na górze też są, jak pani widzi na górze, przed panią jest jedna taka, co stoi, więc już jest, tak, ale jest, Xboxów mam z 15, no właśnie gry są więcej warte niż konsola tak naprawdę, chociaż też rzutów, ale właśnie z grami tak jest, nie, że gry na obydwu płytkach jest ok.
Mówił, że gier ma dużo w domu. A gazety mówił, że ma najstarsze z 1900. Gazeta 1997 czy 2007?
No dobra, jest konsola i tak.
90.
Z tego powodu, że jak pani widzi, no ja mam tego bardzo dużo.
No, rozumiem.
Ja ją położę gdzieś koło tamtych i będą też leżały, nie?
Mhm. To czyli możemy jeszcze gry donieść, jak pakujemy te gazety?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, jak państwo tam coś mają, można przynieść.
Czyli takie stare jak 97 rok też przynieść?
Chodzi o co? O gazetę?
Tak.
Tak, można przynieść, mogę zobaczyć.
Ziggy Ostreme, 96 rok.
No to je przynieść.
Tak?
No, ja coś zaproponuję zawsze, jak najbardziej. Więc zobaczę, w jakim są gazety stanie, jak są dużo, to zobaczę i zaproponuję jakąś kwotę, nie?
Mhm. Dobra. A pan nie ma jakichś pudeł starych niepotrzebnych?
To znaczy jakich?
Takich, żeby gazety do nich wpakować?
To, co leży na zewnątrz, może pani wziąć.
Tak?
To, co leży tam na...
Można na te gazety wziąć?
Jak pani chce, to może pani to na zewnątrz leży wziąć.
Bo on dużo ma tych gazet, także... A nie wiem, czy tam jedno, tylko chyba pudełko jest w domu.
Mhm. No to na zewnątrz, co leży, ono jest niepotrzebne, więc można je wziąć.
Dobra. Dobrze, dobrze. Tak?
Przyjść, przyjechać jak najbardziej.
Okej. Fajnie, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Tak, słucham.
Chciałem się spytać, czy macie na sprzedaż konsolę Xbox One, Slimy?
W tym momencie złanek jest SK.
A i w jakiej cenie?
Są też te ewentualnie grubasy, czyli pierwsze modele.
No nie, te eski, te slimy właśnie.
Konsola z padem to jest gdzieś 5-6 stówek, w zależności od stanu, od wizualnego stanu.
A chciałem się zapytać, bo mam w domu PS4, Slimkę i chciałbym ją też dać, jakby sprzedać, jakby dać też, żeby tam cena była niższa.
Jest taka możliwość, tylko trzeba przyjść, to na miejscu ustalimy.
A ile tak gdzieś zazwyczaj takie PS4 w dobrym stanie są wyceniane?
To zależy tak naprawdę od tego, ile w danym momencie, jak będę brał tą konsolę, ile ich będę miał na stanie.
Na tej zasadzie. A, bo też żeby wiedzieć mniej więcej, jak to się cenowo przygotować właśnie.
Niestety no nie da się za bardzo, ponieważ no nie wiem, ile będę miał w momencie, jak przyjdziemy. Czwórek.
No dobra.
Jeżeli będę miał bardzo dużo, no to wiadomo, że nie dam odpowiedniej takiej kwoty klasycznej, ponieważ mam tego dużo i będzie leżało. Jeżeli mam jedną sztukę, to jak najbardziej wtedy dam więcej, bo wiem, że będę mógł ją szybciej sprzedać.
Dobra. Dziękuję bardzo.
Xboxów w tym momencie mam jedną sztukę, a PlayStation 4 w tym momencie mam chyba z 7 sztuk.
Aha. Aha. A, no dobra.
Na dzień dzisiejszy mówię, bo nie wiem, co będzie za tydzień na przykład. Nie? Na przykład dzisiaj jest akurat 7 czwórek i 1 Xbox z SK i 2 Xboxy pierwsze One Key, pierwsze modele.
No tak. Okej, a ile gdzieś chodzi taka czwórka 512 giga?
<clears throat> Chodzi za tyle, za ile ktoś kupi, nie? <laughs> Mam 7 sztuk, to ciężko mi to powiedzieć, no po prostu czasami jest to zależy od tego, jak u mnie klient kupi zestaw. Może być zestaw większy i konsola wychodzi za dużo mniej niż bym sprzedawał samą konsolę, prawda? Więc to zależy od klienta, od tego, jaki bierze zestaw i co kupuje na miejscu w danym momencie. No i też ile mam konsol, bo jeżeli mam więcej, a kupiłem w miarę spoko cenie, to też ja puszczam inaczej, więc ja sobie po prostu doliczam marżę do tego, za ile kupiłem. Nie wiem, czy to działa, czy nie. Kolejna 360 do zestawu. <laughs> Już jest tych 360 naprawdę sporo. Nie wiem, czy ja te 360 kiedyś sprzedam. Jest tego naprawdę już dużo. No ale cóż, jak przynoszą ludzie, to czasami trzeba wziąć. Potem może kiedyś będzie brakowało. Też 360. Tam też mamy 360. Tutaj też leżą 360.